Witam Was w kolejnym archeovlogu. Dzisiaj coś specjalnego. Kompleks megalitycznych świątyń w Tarxien na Malcie. Świątynia Tarxien jest największą i najbardziej znaną z megalitycznych świątyń maltańskich. Malta zasiedlana była prawdopodobnie dwa razy. Pierwszy raz około 6000 lat przed naszą erą, w pierwszej fali ekspansji neolitu. Pierwsze zasiedlenie przetrwało około 1000 lat, kiedy to erozja gleby spowodowana rolnictwem oraz wzrost poziomu Morza Śródziemnego zmusił rolników do porzucenia wyspy. Drugie zasiedlenie miało miejsce kilkaset lat później. Ci nowi osadnicy to budowniczowie megalitów. Różne megalityczne budowle znane były niemal w całym basenie Morza Śródziemnego. Nigdzie jednak takie. Osadnicy nie zaczęli wznosić świątyń od razu po przybyciu. Nie przywieźli też ze sobą tej idei. Nigdzie na świecie nie istniały wtedy podobne konstrukcje. Idea konstruowania ogromnych budowli w takiej formie narodziła się na miejscu, na Malcie. Co ciekawe, nie widać też, aby megalityczne budowle ewoluowały. Brak jest konstrukcji, które można by uznać za protoświątynie. Pojawiają się one w formie rozwiniętej około 3800 lat przed naszą erą. Malta położona jest 80 km na południe od Sycylii i stamtąd też prawdopodobnie przybywali wszyscy osadnicy. Świątynia Tarxien położona jest w centralnej części wyspy, co ciekawe w centrum miasta. Wracajmy więc do zwiedzania Tarxien. Zapraszam. Jak widzicie, świątynie są zadaszone. Chroni je to przed deszczem oraz słońcem, które niszczyłyby odsłonięte kamienie, które są jednak dość miękkie. Tarxien składa się z czterech świątyń, z których najstarsza zbudowana została około 3600 lat przed naszą erą. Pozostałe trzy w krótkim okresie od około 3 do 2800 lat przed naszą erą. Tutaj widzimy plan całego kompleksu świątyń. Świątynie mają bardzo charakterystyczny układ. Centralny korytarz oraz D-kształtne apsydy. W tym przypadku są to cztery apsydy w dwóch parach. Centralna świątynia Tarxien jest jedyną, która ma tych apsyd aż 6.
Funkcja tych budowli, nazywanych w pewnym uproszczeniu świątyniami, nie jest do końca jasna. Na pewno nie można ich rozumieć jak współczesnych kościołów. Wiadomo, że pełniły istotną funkcję organizacji społecznej. Były centralnym punktem skupiającym społeczność politycznie, religijnie i kulturowo. Szczególnie maltańskie świątynie, będące prawdopodobnie w posiadaniu różnych klanów, prezentują swoisty wyścig w prezentowaniu własnej zasobności oraz siły klanu. Stąd rozciąga się bardzo dobry widok na świątynię centralną, środkowy korytarz oraz odchodzące na obie strony 6 D-kształtnych apsyd. Pozostałości świątyni wschodniej jest niewiele młodsza od świątyni centralnej, jednak zdecydowanie mniejsza. Tak prezentuje się kompleks świątyń Tarxien od wschodu. Przed nami na pierwszym planie najstarsza, najsłabiej zachowana świątynia. Za nią widoczne te wyższe mury świątyni wschodniej. A dalej jest już świątynia centralna oraz południowa. Ze świątyniami sąsiaduje współczesny cmentarz. Podczas jego powiększania w latach 50. natrafiono właśnie na ślady najstarszej z tarxienowych świątyń. Na wewnętrznym murze świątyni wschodniej doskonale widać megalityczne bloki, z których zostały wzniesione świątynie. Niektóre z nich ważą nawet kilkadziesiąt ton. Patrząc na wielkość tych kamieni, trudno sobie wyobrazić, co motywowało ludzi do wznoszenia tych świątyń. Zobaczmy teraz, jak wyglądają one wewnątrz. No dobrze, teraz idziemy we właściwym kierunku. Zaraz po wejściu naszym oczom ukazują się relikty klatki schodowej, która prowadziła prawdopodobnie na dach kompleksu. Podłoga większości pomieszczeń wykonana jest z płyt kamiennych o kilkudziesięciocentymetrowej grubości, podobnie jak wewnętrzne ściany. Zwróćcie uwagę, jak ciasno są spasowane. Pomiędzy poszczególnymi pomieszczeniami istniały zapewne jakieś drzwi. Przyjmuje się, że te otwory są śladami po zawiasach, wykonanych być może ze sznurów i rzemieni. Motyw spirali jest jednym z najbardziej związanych z megalityzmem i ogólnie neolitem motywów zdobniczych. Znaleźć możemy je w wielu miejscach, od grobowca Newgrange w Irlandii po ceramikę kultur wstęgowych.
Boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.
Wanna take a run at that? I think she's
Teraz wchodzimy do szczególnego pomieszczenia. Jednego z najbogaciej zdobionych. Na ścianie znajdują się ryte podobizny zwierząt. Nie jestem pewien, czy to dobrze widać, więc je wam obrysuję. Ryt przedstawia dwa byki zwrócone do siebie głowami oraz maciorę karmiącą 13 warchlaków. Uważa się, że ryty te mają związek z kultem płodności, tak popularnym w całym neolicie. Ta cysterna na wodę znajdowała się poniżej posadzki i była całkowicie przez nią zasłonięta. Jest więc starsza od świątyni centralnej. Idziemy przez kolejne pomieszczenia. Tu znajduje się jeden z tak zwanych ołtarzy. Ogólnie w Tarxien zachowało się sporo kamiennego wyposażenia, można powiedzieć umeblowania świątyni. W tym miejscu odnaleziono jeden z największych neolitycznych posągów, jaki udało się gdziekolwiek odnaleźć. Przedstawiał prawdopodobnie jakieś wyobrażenie bogini matki. Oryginał obecnie znajduje się w muzeum w Valletcie. Cechą charakterystyczną maltańskich megalitów są monumentalne wejścia.
touching me, 'cause she got a bad little waist. And we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste.
Dziękuję, że obejrzeliście ten film. Jeśli Wam się podobał, zostawcie lajka, subskrybujcie ten kanał i czekajcie na kolejne filmy. Następne też będą z Malty.